Witam serdecznie, moim gościem Przemysław Ogrodzki, Instalacje Pietruszka.
Ja witam.
Taki paradoks naszej rozmowy dzisiaj, że jeszcze niedawno pracował u mnie, dzisiaj gra. Wywiadów nie chciał prowadzić, a dzisiaj odpowiada. Przemek, jak się czujesz dzisiaj w roli piłkarza naszych rozgrywek?
No gdzie się te losy tak potoczyły, że tyle się człowiek napatrzył, że aż się mu tak chciało grać, że energia rozpierała i w końcu wylądowałem na boisku, jak już pewnie wiesz.
Stworzyliście drużynę Instalacje Pietruszka, która na razie bardzo dobrze radzi sobie w trzeciej lidze. Co powiesz o dzisiejszym zwycięskim pojedynku z Eskulap 3-2?
Wiesz co, no powiem tak niechcący. Mówisz tutaj, że wygrywamy, no też niechcący. No, jesteśmy tu dla zabawy. Przed meczem się schodzimy, żeby się spotkać, po meczu zostajemy, żeby się spotkać, coś tam wiadomo, jeszcze coś innego. Przypadkowo gdzieś się tam udaje czasem wygrać, czasami nawet częściej. No i tak leci jakoś do przodu, no, bawimy się.
Fajnie, niechcący wygrywacie, niechcący zdobywacie punkty, to tak naprawdę jak zaczniecie grać, to rywale nie będą tak naprawdę tutaj mogli do was podejść, bo będziecie tak dobrze tutaj odskakiwać bramkami.
A jak zaczniemy grać, to się nam odniechce już tego grania, także myślę, że tak źle nie będzie, żeby cały czas taka seria była.
A tak na poważnie, jaki cel na ten sezon?
Trzecie miejsce.
A czemu nie pierwsze albo drugie?
Bo nie chcę awansować.
O proszę, jasna deklaracja, ale myślę, że przekupstwa nie będzie tutaj w późniejszym etapie.
Nie, no za daleko te Orliki ma, żebyśmy tak daleko jeździli.
<laughs> To tylko 2-3 kilometry. Przemek, co powiesz o dzisiejszej grze Eskulapu?
Najcięższy mecz. Chłopaki młode, wybiegane. Troszkę miejsca zostawiłeś, zaraz ci wchodzili. Troszkę mieli dzisiaj mało, mało, mało szczęścia moim zdaniem, bo ciężko powiedzieć, kto przeważał tak naprawdę w tym meczu. My mieliśmy swoje okazje, oni mieli swoje okazje. No bardzo wyrównany mecz. Wynik wydaje mi się, że sprawiedliwy. Pod koniec było 3-1, bramka taka w sumie pod koniec. Ale wszystkie nasze mecze tak wyglądają, że w sumie na styki gdzieś tam pod koniec się udaje wyrwać i leci.
No to zmykajcie na piwo, bo wiem, po co tu jesteście też. Dziękuję za wywiad.
Dziękuję bardzo.